Jezus Maria, znowu lekcja w stołówce. Po prostu ten nowy plan zajęć to jest jakaś porażka. Gdzie jest moje krzesło?
Nie ma.
Co to znaczy, że nie ma?
Ktoś musiał zabrać.
Oddawaj krzesło.
Ale to jest moje krzesło.
No to już nie jest. Wstawaj, wstawaj, do kąta.
Ale ja chciałbym się uczyć.
Do kąta. To się pouczysz na stojąco, do kąta.
Ale tak się...
No już!
Ale panie...
Shut up!
Panie profesorze.
Do kąta. Teraz będę poprawiał olimpiady, bo mam tego sporo, a wy wyciągniecie teksty i będzie cisza i spokój. Bo się girami nakryjecie, jak się wkurzę.
Ale proszę o ciszę. Czym wy się teraz zajmujecie? Przecież lekcja jest.
Mm, do kąta. Nie mów do mnie, mów do buły.
Panie profesorze, ostatnia ławka naprawdę bardzo mi przeszkadza. Proszę im powpisywać uwagi. Posłuchajcie, ja na przykład niedawno zainwestowałem. Ale spokój ma być. Jest coś teraz bardziej interesującego niż lekcja? Panie profesorze, możemy zaczynać?
Nie.
Ale proszę, przestańcie. Dlaczego nie możemy?
Bo ja tak mówię.
A jakiś lepszy powód?
Bo ja tak chcę.
Mm, on cały czas coś chce, a ja chciałem tylko sobie w spokoju zjeść kanapkę.
Jak to kanapkę? Na lekcji?
No bo mamy w stołówce. Poza tym on mi kazał.
A z czym masz?
Z mięsem
Jakim mięsem?
samo przypełzło.
Ale skąd?
Z Biedronki.
Ej, nie rób sobie żartów, co ty na szopce jesteś? Jak to mięsem z Biedronki? I ile według ciebie oni musieli tych biedronek złapać?
Shut up! Jak wam zaraz lunę, to jesień średniowiecza z tyłków.
Nie wiem, czy wiecie, ale znowu słyszę głosy. Teraz największym skarbem jest złoto, dlatego ja zainwestowałem w taką obiecującą firmę Amber Gold.
Ale co obiecującą?
Nieważne. Ważne, że teraz stać mnie na wyjazd i wykupiłem sobie ferie zimowe. Jadę na narty i biorę ze sobą dodatkowo wiązania.
No, no i co? I teraz nie będziesz jeździł już na, na, na wszystkie szkolne wyjazdy?
Tego nie powiedziałem. Chciałem wam tylko powiedzieć, że raczej nie wyrobimy się z materiałem. Więc, panie profesorze, może zrobimy sobie kartkóweczkę. Chciałbym dostać dobrą ocenę.
To, to ja poproszę Xa.
Dwa pięćdziesiąt albo zero na piętnaście.
Pan bogaty zapłaci.
Ech, jak ja wam zazdroszczę, że znacie kogoś takiego jak ja.
Mm, mm. To ja poproszę mm, świeżutki kawałek wołowinki, mm, skąpany w złocistym miodowym sosie. Do tego ziemniaki, talarki i piwo.
Przykro mi, ale jest tylko schabowy.
Hm, może być.
Dać palec, a jesteś w plecy majątek. Zdziercy i pasożyty.